Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnego wykonania ćwiczenia polegającego na łączeniu w pary rymujących się wyrazów. Podczas dzisiejszego ćwiczenia będziemy odczytywać wyrazy z literą N, gdyż w każdej parze wyrazów będzie wyraz z literką N po to, abyście tę literkę jednocześnie mogli sobie utrwalić. Zanim kliknę OK przy poleceniu, chciałabym Was poinformować, że link do tej gry, do tego ćwiczenia znajdziecie na dole w opisie filmiku, pod filmikiem, po to, byście mogli samodzielnie w tę grę zagrać po zakończonym odcinku. A teraz uwaga, klikam OK, polecenie, połącz pary rymujące się wyrazy, miłej zabawy. OK. Odczytuję wyrazy. Narty, troszkę przesunę, mandarynka, nakrętka, salon, pod spodem balon, obok kora, kos, murek, nektarynki, pod spodem nurek, choinki, nutki, nora, buty, pod spodem wazony, nuty, noc, trudny, balony, budki, wędka, koc, nos, karty, nektarynka, nudny. No dobrze, zauważcie, że nasze wyrazy są oznaczone albo niebieskimi kropeczkami, albo kropeczkami w takim kolorze hmm, pomarańczowo-beżowym. Po to, byśmy mogli właśnie dwa kolory ze sobą połączyć. No to zaczynamy. Narty, mandarynka, salon, nakrętka, balon. Balon, salon. O, piękne połączenie. Patrzymy dalej. Nektarynki, kora, kos, murek, nurek, nurek, murek. E, choinki, nektarynki, choinki. Dobrze. Nutki, nora, noc. Aha, nora, kora. Faktycznie. Świetne połączenie. E, trudny, buty, wazony, nuty, noc, już było odczytywane, balony, nos, budki, o, budki, nutki, nos, nos, kos, oczywiście, Pod spodem widzę karty, a u góry narty, karty, narty. Świetnie się rymują ze sobą te wyrazy. Patrzmy dalej. Trudny, balony, buty, wazony. Balony, wazony. Jest. Nuty, buty. Oczywiście. Wędka, wędka, nakrętka. Noc, koc. Nektarynka, mandarynka. No i nudny i trudny. Świetnie, to jest poprawne rozwiązanie, brawo. Mi się udało, mam nadzieję, że Wam również. Dlatego raz jeszcze zachęcam Was do tego, abyście zajrzeli pod filmik, bo na dole w jego opisie znajdzie się link, który przekieruje Was bezpośrednio do tej gry, byście mogli samodzielnie w nią zagrać. Życzę Wam miłego ćwiczenia, świetnego rozwiązania i udanego treningu związanego z odczytywaniem wyrazów z literką N, jak również z łączeniem wyrazów w pary. Żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!